Dzień dobry! W tym odcinku rozmawiamy o najbardziej nurtujących kwestiach dotyczących działania kawy. Mianowicie, dlaczego nas pobudza, czy pita na tak zwany pusty żołądek rzeczywiście szkodzi oraz dlaczego czasami dzieje się tak, że kawa nas pobudza na chwilę, a później usypia. Jest to już kolejny odcinek o kawie, dlatego uprzejmie donoszę, że tematy takie jak wypłukiwanie magnezu, odwadnianie organizmu oraz picie kawy w czasie ciąży i laktacji zostały już rozebrane na czynniki pierwsze w odcinkach, które podlinkuję Wam w opisie filmu na dole. A jeśli jeszcze się nie znamy, cześć, nazywam się Agnieszka Wojciechowska, to jest Panda. Jestem magistrą chemii medycznej, a to jest kanał Okiem Chemika. Poruszamy tutaj tematy dotyczące zdrowia, nauki, leków, żywienia i szeroko pojętej chemii. Jeśli interesujesz się takimi tematami, to subskrybuj ten kanał i zapraszam na film, którego partnerem jest marka MSI. Ziarna kawy, które są nasionami kawowca, rośliny rosnącej w niektórych rejonach m.in. Afryki, Azji i Ameryki Południowej, zawierają kofeinę. To właśnie ona pobudza nasz organizm i znosi uczucie senności. Pytanie dlaczego? Żeby to zrozumieć, musimy na chwilę wrócić do podstaw biochemii. Nasz organizm do życia potrzebuje energii, którą dostarczamy mu w postaci na przykład jedzenia. Jak wiemy, jedzonko to głównie węglowodany, białka i tłuszcze. W wyniku różnych przemian chemicznych powstaje z nich energia, którą organizm wykorzystuje do życia. Ta energia jest magazynowana w wysokoenergetycznych wiązaniach w cząsteczkach ATP, które pewnie kojarzycie z lekcji biologii. ATP to adenozynotrifosforan, związek chemiczny złożony z adeniny, rybozy i trzech reszt fosforanowych. Pomiędzy resztami fosforanowymi tworzą się wysokoenergetyczne wiązania, których zerwanie prowadzi do uwolnienia energii. Generalnie cząsteczki ATP w naszych organizmach stanowią magazyn łatwo dostępnej energii, którą wszystkie nasze komórki nieustannie wykorzystują do działania, na przykład mięśni. Gdy energia z ATP jest uwalniana, dochodzi do rozpadu wiązań, w efekcie czego powstaje m.in. adenozyna. Ta cząsteczka trafia do krwi, a w następnym etapie może dotrzeć do mózgu, gdzie łącząc się z receptorami adenozynowymi wywołuje uczucie zmęczenia i obniża koncentrację. Im więcej cząsteczek adenozyny połączy się z receptorami adenozynowymi, tym to uczucie będzie silniejsze. No i teraz są dwa sposoby na poradzenie sobie z tym problemem. Pierwszy to sen. Wtedy nasz organizm naturalnie pozbywa się adenozyny, odblokowuje receptory adenozynowe, a tym samym po przebudzeniu czujemy się wypoczęci, skoncentrowani i gotowi do działania. Drugi sposób to zablokowanie receptorów adenozynowych, co uniemożliwi powstawanie połączenia receptor-adenozyna, który wywołuje uczucie zmęczenia. I tak się składa, że to właśnie kofeina potrafi te receptory blokować.
Budowa adenozyny i kofeiny jest dość podobna i z tego powodu receptory adenozynowe nie są w stanie tych cząsteczek odróżnić. A połączenie receptor adenozynowy-kofeina nie wywołuje uczucia zmęczenia, tylko wręcz przeciwnie. Generuje sygnały pobudzające, wzmagając aktywność neuronów. Właśnie na tej zasadzie działa kofeina, która jest zawarta m.in. w kawie, herbacie czy kakao. Jak to się dzieje, że czasami kawa pobudza nas tylko na chwilę, a później odczuwamy jeszcze większe zmęczenie niż przed jej wypiciem? Chodzi o to, że kofeina blokuje receptory zmęczenia, ale nie wstrzymuje produkcji adenozyny. A receptory w układzie nerwowym cały czas monitorują poziom adenozyny po to, by móc na czas zareagować przed uszkodzeniem neuronów. Gdy poziom cząsteczek adenozyny jest za wysoki, mózg spowalnia aktywność nerwową i rozszerza naczynia krwionośne, sprawiając, że stajemy się senni. Kiedy organizm zorientuje się, że został oszukany i jego energia jest zbyt wysoka, a adenozyny jest zbyt dużo, w odpowiedzi wyprodukuje więcej receptorów, aby wyłapać krążące w mózgu jej cząsteczki. A to w konsekwencji oznacza, że powstanie więcej połączeń receptor-adenozyna, które jak wiemy wywołują uczucie zmęczenia. Aby zablokować większą ilość receptorów, potrzebna jest większa ilość kofeiny. I właśnie dlatego tolerancja na kawę u ludzi jest tak różna. Osoba, która pije kawę sporadycznie, czuje silniej jej pobudzające działanie niż osoba, która pije kawę kilka razy dziennie. Po prostu u tej pierwszej ilość receptorów dla adenozyny jest znacznie niższa i mniejsza ilość kofeiny zadziała na nią pobudzająco. Podsumowując, im więcej kawy pijesz, tym bardziej <laughs> oszukujesz swój mózg, a on w odpowiedzi na to produkuje więcej receptorów zmęczenia, które mogą wyłapać większą ilość zarówno adenozyny, jak i kofeiny. Właśnie dlatego z czasem, aby odczuwać ten sam efekt pobudzenia, konieczne będzie dostarczenie większej ilości kofeiny. Okej, myślę, że po tym wywodzie każdy z Was już trochę bardziej orientuje się, jak działa na nas kawa. A jak już o kawie rozmawiamy, to często pijemy ją podczas pracy i nauki, a niektórzy z nas szczególnie lubią pracować w miejscach takich jak kawiarnie. Partner tego odcinka, firma MSI, ma ciekawą propozycję dla miłośników takiego sposobu pracy. MSI Modern 15 to wyjątkowo kompaktowy i lekki laptop o minimalistycznym designie, który z łatwością zabierzecie ze sobą. Waży zaledwie 1,6 kg i ma niecałe 17 mm grubości, a dzięki eleganckiej aluminiowej obudowie doskonale zniesie noszenie go ze sobą. Jeśli szukacie lekkiego laptopa do pracy lub nauki, który bez problemu poradzi sobie z wszelkimi programami biurowymi i nie tylko, to Modern 15 wyposażony w procesor Intel i7 o 15-calowej matrycy IPS Full HD z wąską ramką wokół ekranu na pewno jest wart Waszej uwagi.
Szczególnie polecam tego laptopa osobom pracującym dużo z tekstem i programami biurowymi, zwłaszcza ze względu na wygodną klawiaturę zoptymalizowaną pod kątem pisania. Jeśli natomiast chodzi o kawę, to do 5 listopada trwa promocja Wyższy poziom wydajności, w której możecie zaoszczędzić nawet 2000 zł przy zakupie laptopa, a w specjalnym konkursie wygrać vouchery do Starbucks i inne nagrody. Link do promocji, konkursu i dodatkowych informacji na temat laptopa MSI Modern 15 znajdziecie w opisie filmu na dole. Ok, została nam ostatnia kwestia dotycząca kawy, mianowicie czy jej picie na pusty żołądek rzeczywiście szkodzi. Ja jestem typem kawoszki, która zawsze pije kawę przed śniadaniem i nasłuchałam się już na serio dużo o tym, jak niszczę sobie tym żołądek i jakie to jest niezdrowe. Z tym, że picie kawy na czczo wcale szkodliwe nie jest, o ile kawa się dobrze toleruje. No dobra, ale skąd właściwie przypuszczenia, że kawa na czczo szkodzi? Przyjęło się twierdzić, że kawa wypita na pusty żołądek zwiększa wydzielanie kwasu solnego, czyli składnika soku żołądkowego. I tutaj trzeba się zgodzić, że tak jest. Kawa rzeczywiście zwiększa jego wydzielanie. Generalnie kofeina ma takie działanie. Jednak badania donoszą, że po 12-godzinnym poście, czyli rano, przed śniadaniem, pH w żołądku jest praktycznie takie samo zarówno po wypiciu kawy, soku pomarańczowego, jak i po pozostaniu na czczo. pH w żołądku jest względnie stałe i kawa nie zmienia go w istotnym stopniu, nawet wypita na pusty żołądek. A już tym bardziej u osób, które kawę piją regularnie. Chodzi o to, że w żołądku działa pompa protonowa, która odpowiada za wyrównywanie pH i jak się okazuje, radzi sobie z tym całkiem dobrze. Kolejny argument przeciwko piciu kawy na czczo to ten, że po jej wypiciu szybciej wypróżniamy się, co wpływa na proces wchłaniania substancji odżywczych. W sensie, że na skutek zbyt szybkiego wypróżniania się organizm nie jest w stanie wchłonąć wszystkich potrzebnych mu składników. Związki zawarte w kawie rzeczywiście wpływają na przyspieszone opróżnianie żołądka i zwiększają szybkość przemieszczania się pokarmu przez jelita. Jednak nie ma to większego wpływu na wchłanianie potrzebnych nam substancji. Trzeba wziąć pod uwagę to, że mikro i makroelementy z kolacji czy z obiadu przez noc już dawno zdążyły się wchłonąć, więc trudno mówić o słabej przyswajalności czegoś, co już nasz organizm zdążył przyswoić. Jednak biorąc pod uwagę to, że rzeczywiście po wypiciu kawy szybciej będziemy musieli skorzystać z toalety, lepiej pić ją przynajmniej godzinę po posiłku. Podsumowując, kawę na pusty żołądek można pić, o ile dobrze się ją toleruje. Nie ma za co, na zdrowie.
Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was do zajrzenia do opisu filmu, gdzie znajdziecie link do promocji Wyższy poziom wydajności oraz kawowego konkursu z nagrodami od MSI, a także do strony, na której znajdziecie więcej informacji o laptopie MSI Modern 15. Uprzejmie donoszę również, że dla naszych widzów mam rabat 10% na wszystkie subskrypcje kursu maturalnego chemii online Chemia w probówce, którego jestem autorką. Krótkie, treściwe lekcje bez lania wody, mnóstwo zadań z pełnymi rozwiązaniami, podchwytliwe quizy, filmy z doświadczeniami i możliwość zadawania mi pytań w każdej lekcji. To tylko niektóre zalety tego kursu. Z naszej platformy skorzystało już ponad 7000 osób, więc ta liczba mówi sama za siebie. Link do kursu znajdziecie również w opisie filmu i przypiętym komentarzu. A ten, kto obejrzał do końca, pisze w komentarzu.
This, my friend, is a science.
Do zobaczenia. Cześć!